Michał Szpak przyłapany pod osłoną nocy. I to z kim? Michał Szpak dopiero co zachwycał swoją obecnością na preselekcjach Eurowizji, a teraz bawi się pod osłoną nocy. Choć od dawna pojawiają się plotki na temat życia prywatnego artysty, to wciąż nie potwierdził, czy jego serce jest zajęte. W ostatnich dniach Szpak został przyłapany z tajemniczym mężczyzną na ulicach Warszawy. Michał Szpak przyłapany pod osłoną nocy. I to z kim? Życie uczuciowe Michała Szpaka wciąż jest tajemnicą dla mediów. Większość osób niezmiernie ciekawi, kogo potajemnie Szpak darzy uczuciem. Choć swego czasu plotki na temat rzekomego romansu ze znanym mężczyzną były prawdziwe, to teraz media skupiają się głównie na tym, jak wokalista spisał się w roli prezentera TVP podczas preselekcji do Eurowizji. Przypomnijmy, że to Justyna Steczkowska została wybrana na reprezentantkę naszego kraju 14 lutego. Reklama. Michał Szpak balował do późnej nocy na mieście. Nie był sam. Jak się okazało, eurowizyjny humor dalej Szpakowi dopisuje. Jego ciepłe przyjęcie przez widzów TVP z pewnością sprawiło, że ponownie pojawi się w telewizji, którą opuścił na kilka lat. Wieczorem paparazzi spotkali Michała Szpaka na mieście i nie był on sam. Wokalista przybył do lokalu w towarzystwie znajomych. Przypomnijmy, że Michał Szpak 3 lata temu sam dokonał coming outu i otwarcie wyznał o swoich upodobaniach. Szpak bawił się doskonale, a i ubranie było bardzo w jego stylu. Miał na sobie czarne, skórzane spodnie i czarny top na ramionczkach bez rękawów. Charyzmatyczny artysta dobrał do stylizacji skórzane botki na niskim obcasie, szerokie okulary i złotą biżuterię. Widać, że Michał jest wierny swoim stylizacjom, ponieważ szykując się do wyjścia wybrał długi płaszcz ze spiczastymi ramionami. Tego typu stylizacja jest często widoczna podczas jego koncertów, także tego podczas preselekcji Eurowizji. Ze względu na zimno Szpak zarzucił na siebie też szal.